Już w przyszłym miesiącu na tym kanale pojawi się zupełnie nowy format. Gadu Gadu Polzadu. Między innymi z tego powodu po trzynastu latach wynajmowania mini kawalerki w jednym z górnych pięter tego bloku przeprowadziłem się na jedno z górnych pięter tego molocha. Bo choć metraż niewiele większy, ale za to z drugim pokojem, który posłuży jako studio nagrań oraz z ciekawszym panoramicznym widokiem, który przyda się jako tło programu. Dokupiłem trochę sprzętu, zbudowałem podest, by sofa, na której zasiądą goście, była na takiej wysokości, jaka pasowała mi do koncepcji, stworzyłem coś w rodzaju logo, które widzieliście na początku filmu, oraz intro do każdego odcinka wraz z muzyczką. A pokażę wam.
Gadu, gadu, polzadu, gadu, gadu, polzadu. Katastrofa wywiadu, zero ładu i składu. Gadu, gadu, polzadu.
Jedni powiedzą, o super! Inni stwierdzą, że to straszny badziew, ale cóż, wszystko robię sam, nie będąc niestety w każdej dziedzinie takim specjalistą jak ci, którzy z pewnością ponarzekają w komentarzach. Gadu Gadu Polzadu będzie cyklem wywiadów, czasem ze znanymi ludźmi, czasem z zupełnie anonimowymi, jednak zawsze mającymi coś ciekawego do powiedzenia. Brakuje mi jeszcze sporo sprzętu, nie mam głównej lampy, mój wysłużony laptop buczy jak czterdziestoletnia pralka. Do nagrywania wideo na początku posłuży mi jedynie mój stary chiński smartfon, a porządny mikrofon będzie wyłącznie do dyspozycji gości. Mnie musi na razie wystarczyć szesnaście razy tańsza tandeta z AliExpress. No krótko mówiąc, pierwsze odcinki z pewnością profesjonalne nie będą. To sprawiło, że dałem się namówić przemiłej pani z Patronite, by założyć tam konto. Wbrew temu, czego uczą politycy,
Cóż szkodzi obiecać?
nie będę wam wciskał kitu, jak bardzo warto wspierać ten mój projekt, bo nikt, łącznie ze mną, nie wie, czy wkrótce nie okaże się, że jestem najgorszym prowadzącym wywiady w historii, nie wartym ani grosza wsparcia. Wiem, że jeśli ktoś tam do mnie dołączy, to będzie cud. Ale za to jaki piękny cud. Dobra, koniec tej pseudoreklamy, bo jak to mówi Mareczek z kanału Dzieli Nas Piłka,
Jezus, jakie żebranie, wstydu nie mają.
tak czy siak, początki będą z pewnością dość biedne, jednak bieda mnie nie odstrasza, tylko motywuje. Pozwoliłem sobie oznaczyć pod tym filmem trzy kanały, szczegóły wyjaśniam w opisie. Poza wspomnianym formatem oczywiście nadal będę tworzył różne filmiki, jedne głupsze, inne ciut mądrzejsze, jak dotychczas. Trzymajcie kciuki, jeśli z jakiegoś powodu chcecie mi pomóc, wpadnijcie na mojego Patronite'a, do którego link zostawiam w opisie i do usłyszenia na początku października.